Witam Was serdecznie po przerwie, z tej strony Rafał Zalewski, witajcie na moim profilu. Dziś oceniam gry ze sklepu Play z wcześniejszym dostępem. Dla tych, co nie wiedzą, gry z wcześniejszym dostępem są to takie gry, których premiera teoretycznie jeszcze nie miała miejsca, ale są już dostępne do gry. Takie gry są często wystawiane po to, aby twórcy mogli się zorientować, jak gra funkcjonuje w rzeczywistości, czy są jeszcze jakieś bugi, błędy, które trzeba poprawić. Oczywiście to oznacza, że można znaleźć tam całą masę błędów i jest ryzyko, że kiedy gra będzie miała w końcu swoją premierę, cały nasz postęp zostanie usunięty, ale pozwala to sprawdzić gry, które jeszcze teoretycznie nie są dostępne. Tak więc zaczynamy! Pierwsza gra na dziś, Legend of Survivors. Gra akurat nie jest szczególnie może i oryginalna, jest zbudowana na coraz popularniejszym teraz systemie gry typu Drag and Collect. Innymi słowy, zadanie jest proste. Poruszamy się naszą postacią za pomocą ruchu palca. Postać sama strzela, zbieramy jednakże klejnociki, tak aby zdobywać wyższe levele. Wyższe levele pozwalają nam na wybór nowych umiejętności lub rozwijanie obecnie posiadanych. Poprzez rozwijanie tych umiejętności nasza postać strzela coraz to silniejszymi strzałami magicznymi. I mniej więcej na tym to polega. Walczymy, biegamy, unikamy potworów, z czasem mamy silniejsze potwory oraz bossy. Pomiędzy planszami lub po porażce rozwijamy naszą postać poprzez albo rozwijanie po prostu jej umiejętności lub dodawanie nowych ekwipunków, po czym wracamy i walczymy dalej. Jeżeli cokolwiek wyróżnia tą grę od innych, to jest to, że jest troszeczkę ciekawsza, bardziej fantasy grafika. Minusem jednak za to jest to, że całe przejście planszy jednak zajmuje trochę czasu, co powoduje, że gra dość szybko jednak zaczyna się troszkę nudzić. Moja ocena 6 na 10. Dark Heroes Fantasy AFK. Gra typu Idle. Tak naprawdę tutaj jedyne co robimy, to wybieramy postacie, które mają walczyć, jednak wybór tych postaci jest dość istotny. Rozwijamy te postacie i przechodzimy coraz to dalej w fabułę. Co jest tutaj szczególnie wyjątkowego i ciekawego? Jest to motyw wyborów. Co jakiś czas mamy wybór, który decyduje to, jak będzie się rozwijać fabuła, ale również to, jak będzie się rozwijać nasza główna postać, ta osoba, która rządzi tym wszystkim.
Zdobywamy doświadczenie, zdobywamy nowych bohaterów, zdobywamy nowy ekwipunek, rozwijamy się i gramy dalej. I na tym mniej więcej gra polega. Moim zdaniem gra nie jest szczególnie wciągająca, choć sam ten pomysł mi się podoba, jeżeli chodzi o ten wybór dający późniejsze zmiany. Moja ocena 5,5 na 10. Merchants Guild. Tutaj gramy jako po prostu główny merchant. Tak, naszym zadaniem jest wysyłanie bohaterów na podróż, gdzie zdobywają różnego rodzaju przedmioty potrzebne nam do rozbudowywania naszej gildii, czyli poprzez właśnie tworzenie nowych przedmiotów, poprzez wystawianie ich w sklepie i sprzedawanie klientom, rozwijamy się i zaczynamy zdobywać sławę. Gra ogólnie jakoś nieszczególnie mi podeszła, choć cała koncepcja mi się podoba, jednakże zarówno grywalność, jak i może ta pikselowa, troszkę też i grafika, całkowicie jakoś sprawiają, że nie przynosi mi to zbytnio zabawy. Moim zdaniem gra ma 2,5 na 10. Forest Knight, strategiczna gierka. Wybieramy po prostu postać, wybieramy, gdzie się przemieszcza, kogo ma zaatakować lub czy ma skorzystać ze swojej specjalnej umiejętności. Odpowiednie rozstawienie postaci w odpowiednim momencie użycie odpowiedniej umiejętności powoduje, że albo wygrywamy, albo przegrywamy bitwę. Tak naprawdę wszystko zależy od odpowiedniego wyczucia momentu, czasu i zaplanowania swoich ruchów. Zdobywamy nowe postacie, rozwijamy te postacie, wkładamy do nich ekwipunek, uczymy się powolutku nowych zdolności. Tak, moi drodzy, gierka bardzo prosta, ale też idealna dla każdego, kto lubi sobie troszeczkę bardziej pogłupkować. Moja ocena 6 na 10. World Eternal. Połączenie gry RPG z właśnie typowym tym idle, które było wcześniej, typu Collect and Drag. Takie połączenie właśnie tego Collect and Drag oraz typowego slashera.
Mamy kilka rodzajów gry, głównym będący właśnie przechodzenie misji, czyli chodzenie po planszy, pokonywanie potworów. Wraz z pokonywaniem potworów postać się staje silniejsza, wybieramy dla niego coraz to trudniejsze potwory do walki i przechodzimy dalej. Mamy sporo bohaterów do wyboru, mamy dla nich ekwipunek, rozwijamy ich umiejętności. Jest też wersja gry PvP, a raczej kilka tych trybów, jednak gra nieszczególnie jakoś wciągnęła mnie, jeżeli chodzi o PvP. Jeżeli lubisz gry RPG typu roguelike, gdzie chodzisz po prostu, zabijasz potworki bezmyślnie, po prostu jest to gra dla ciebie. Jeżeli szukasz czegoś bardziej ambitnego, tutaj raczej tego nie znajdziesz. Walka w trybie z postaciami, szczególnie gdzie mamy tutaj typowo pay to win, jest po prostu mało sensowna. Niemniej, może przypadnie komuś do gustu. Jak dla mnie 4 na 10. Idle Dungeon Raiders. Znów kolejny idle, czyli coś, gdzie po prostu praktycznie nie robimy nic poza podejmowaniem trochę decyzji. Tutaj grafikę mamy dość taką nietypową, jeżeli chodzi o samą grywalność. Postać idzie sama, postacie, przepraszam, nasi bohaterowie idą sami, sami zabijają, sami atakują. My tylko klikamy na skrzynki, jakie widzimy, ewentualnie klikamy na postać, którą mają nam zaatakować, lub po prostu decydujemy się, aby użyli swojego ultimate skilla. Zdobywamy nowe postacie, zdobywamy na nich ekwipunek, ubieramy ich, levelujemy ich i wysyłamy dalej do lochów. Niech przechodzą dalej, niech dalej walczą i dalej pokonują bossy. My jedynie nimi zarządzamy. Mimo tego prostego systemu gry i takiej może nie szczególnie super mocnej grafiki, gra jednak sprawia przyjemność. Ma w sobie takie coś, co jednak powoduje, że jest to gierka dla osób, które lubią sobie luźno troszeczkę spędzić na czymś czasu. Moja ocena 7 na 10. Wacky Battles. Zabawna gierka właśnie RPG.
Mamy naszych bohaterów, których zdobywamy z czasem. Wybieramy skille, których mają atakować oraz kogo mają atakować. Decyzja, kogo mają zaatakować, polega przede wszystkim na wybraniu tego, nad którym mamy przewagę. Użycie odpowiedniego skilla w odpowiednim fragmencie gry, w odpowiedniej sytuacji daje nam przewagę. Specjalny ekwipunek ulepsza nam bohatera. Możemy z czasem ulepszać go na wyższe poziomy, ascendować na wyższe gwiazdki. Co jest najfajniejsze, kreskowana tutaj taka zabawna grafika, zabawne postacie rzeczywiście dodają humorowi. Muszę przyznać, że gierka potrafi wciągnąć na spory okres czasu. Moja ocena 9 na 10. Tak, tą gierkę polecam sprawdzić. Tap Legend z kolei jest to strategiczna gierka, która polega na tym, że decydujemy, które postacie będą brać udział w kolejnej bitwie. Decydujemy, gdzie je postawimy, następnie po prostu czekamy na efekt. Tutaj strategia jest w 100% pełna. Musimy zdecydować, jakie postacie najlepiej się sprawdzą, do jakich przeciwników, gdzie ich dokładnie umieścić, ponieważ postacie atakują najczęściej najbliższych przeciwników, więc rozmieszczenie naszych jednostek ma strategiczne i podstawowe znaczenie, czy wygramy, czy przegramy. To jest gra typowo dla tych, co lubią myśleć strategicznie, ale nie chcą za dużo też tam klikać. Z czasem rozwijamy naszych bohaterów, zdobywamy nowych bohaterów, dajemy dla nich ekwipunek, non-stop myśląc przyszłościowo. Trzeba być o kilka kroków przed przeciwnikiem. Gra dla ludzi, którzy zawsze mieli aspiracje do bycia generałem. Moja ocena? 8 na 10.